Dobry wieczór Państwu. Szczęść Boże. Czołem Wielkiej Polsce. Na dzisiejszy wieczór niedzielny przygotowałyśmy kilka piosenek, które śpiewali nasi przodkowie przed stu laty. A to dlatego jest dzisiaj ten program, ponieważ y, y, nabyłam śpiewnik kresowy. Właśnie stamtąd pochodzą te piękne melodie, którzy, które to melodie śpiewali nasi ojcowie. Zaczniemy od y, Marsz, Marsz Polonia. No zaczynamy już.
No. Już.
Mhm.
Jeszcze
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Dobra.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha.
Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam germanił. Orężny wstanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdzie, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Co, telefon znowu?
Nie odbierz. Wojenko, wojenko.
Nie mam, bo tu... A tu. Wojenko,
wojenko,
cóżeś ty za pani,
że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Wojenko, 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 cóżeś ty za pani? Na wojence ładnie, kto Boga uprosi, żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Dalej. Wyrzuć, wyrzuć.
Dalej.
Wyrzuć. Coś. Jak, jak to na wojence ładnie.
Ładnie.
O, masz tu.
Jak to na wojence ładnie,
Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, kiedy ułan z konia spadnie.
Koledzy go nie żałują,
Koledzy go nie żałują,
jeszcze końmi go tratują,
jeszcze koni go stratują. Przybyli łani pod okienko. No, zaczynaj.
Przybyli
Łani pod okienko, przybyli łani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my Polacy, otwieraj, nie bój się, my Polacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe błonie, za nami piechoty całe błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Rozkwitały pąki białych róż.
Rozkwitały
pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat bywało. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja idącemu bój
białą różę na karabin twój.
Nimeś
Odszedł Jasiuleńku stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął.
Nimeś odszedł Jasiuleńku stąd,
Kwiat na ziemi <laughs> zwiął. Jeszcze raz.
No.
Ponad,
Ponad stepem mgła.
nieprzejrzana Wiatr w burzanach cichuteńko łka. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Wiatr w burzanach cichuteńko
po nim ślad.
Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł w świat Jasieńko, zginął po nim ślad.
Już
Koniec. Ło, łączko, łączko, łączko zielona.
To najpierw to trzeba zaśpiewać.
No dawaj, dawaj.
Łączko, łączko,
Łączko zielona, ha, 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 ha. Łączko, łączko, łączko zielona.
Któż
Któż cię łączko będzie kosił, gdy ja będę szablę nosił? Łączko, łączko, łączko zielona. Pole, pole, pole szerokie, ha, ha. Pole, pole, pole szerokie. Któż cię pole będzie orał, gdy ja będę maszerował? Pole, pole, pole szerokie. Wodo, wodo, wodo głęboka, ha, ha. Wodo, wodo, wodo głęboka.
Kto się wodo
będzie pijał, gdy ja będę wrogów bijał? Wodo,
wodo,
wodo głęboka.
Fajo, fajo, porcelanowa, ha, ha, ha. Fajo, fajo,
porcelanowa. Któż cię fajo będzie kurzył, gdy ja będę w wojsku służył? Fajo, fajo, porcelanowa.
To na Wawel to nie znam.
I co tam dalej? Mamy?
Nie znam tego.
Co mam dalej? Powiedz mi, bo ja nie pamiętam już teraz. Deszcz jesienny był? Czy nie?
Płynie Wisła. Płynie Wisła.
No to już. A tak, to miał być na koniec. Płynie Wisła, płynie.
Płynie Wisła, płynie po,
Po polskiej krainie, po polskiej krainie.
Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie. Zobaczyła
Kraków, wnet go pokochała.
Wnet go
pokochała.
A w dowód miłości wstęgą opasała.
A w dowód miłości wstęgą opasała. Chociaż się schowała
w niepołomskie lasy,
w niepołomskie lasy. I do morza wpada, płynie jak przed czasy. I do morza wpada, płynie
jak przed czasy.
Nad moją kolebką matka się schylała, matka się schylała. I mówić pacierza wcześnie nauczała, i mówić pacierza wcześnie nauczała. Ojcze nasz i zdrowaś i skład apostolski, i skład apostolski, bym do samej śmierci kochał naród polski, bym do samej śmierci kochał naród polski, bo ten naród polski ma ten urok w sobie.
Ma też urok w sobie.
Kto go raz pokocha, nie zapomni w grobie. Kto go raz pokocha, nie zapomni w grobie.
Bardzo
Dziękujemy serdecznie za wysłuchanie tych piosenek I do miłego zobaczenia.
Bardzo.
Czołem Wielkiej Polsce.